Rowery, hulajnogi, wrotki, rolki to transport na najbliższe tygodnie w gminie Słupno. Na terenie gminy miejsc do rowerowych szaleństw jest bardzo dużo. W tym roku wracają stacje rowerowe. Będą w Nowym Gulczewie, Słupnie oraz przy rondzie w Liszynie. W planach są kolejne. A do rowerowych szaleństw, prócz pogody i warunków, zachęca kampania Aktywne Słupno, która właśnie wystartowała.
Serdecznie zapraszamy wszystkich do aktywnego wypoczynku na wszelkiego rodzaju jednośladach. Można zbierać naklejki. 40 minut dziennie to jest takie minimum, które byśmy chcieli, żeby wszyscy młodzi ludzie, a i nie tylko, w różnym wieku spędzili na rowerze bądź na właśnie jakimś jednośladzie, który nie jest jednośladem silnikowym, tylko napędzany siłą nóg.
W akcję zaangażowani są przede wszystkim najmłodsi, bo jak przyznają, rower to jest to.
Bo akurat to mój jeden z ulubionych sportów też.
Tak jest wolny czas i nie ma, i się po prostu komuś nudzi, to można fajnie spędzić czas na rowerze, jeździć gdzieś albo z kimś się po prostu spotkać.
Mi to sprawia przyjemność.
Mi też.
Bardzo nam się to podoba.
Tak, jest fajnie, przyjemnie jeździć latem po naszych drogach.
Ponieważ jeśli coś mogę robić, co lubię, no to chcę to zrobić po prostu, zobaczyć, co to będzie, zobaczyć, coś nowego zrobić.
Jak przyznają sami pedagodzy, takie akcje jak Aktywne Słupno mają bardzo pozytywny wpływ na dzieci.
Przede wszystkim to, że dzieciaki spędzają razem czas. Przyjeżdżają wspólnie, z tego co widziałam, przyjeżdżają wspólnie razem z rodzicami, spędzają aktywnie czas od samego rana. Po prostu odciągamy dzieciaków od komputerów.
W każdej ze szkół na terenie gminy w akcję zaangażowanych jest wiele osób. To nie tylko uczniowie, ale i nauczyciele.
Przede wszystkim jest to jakieś urozmaicenie transportu do szkoły z korzyścią dla ekologii, ale przede wszystkim też dla zdrowia. Doskonale wiemy, że dzieciaki się bardzo mało ruszają w tej chwili, więc każda taka inicjatywa to dla nich kolejny bodziec. Na dodatek jest jakaś rywalizacja, która też dodatkowo motywuje.
Jesteśmy zachwyceni, że właśnie w Słupnie promujemy zrównoważoną mobilność miejską i jednym z elementów właśnie tej zrównoważonej mobilności miejskiej jest jazda na rowerach, hulajnogach i wszystkich innych poza właśnie komunikacyjnych środkach transportu. Nasi uczniowie z przyjemnością i z wielką radością przyjęli tą akcję. Właśnie dzisiaj większość z nich przyjechała na rowerach, no i są z tego bardzo dumni.
Akcja trwa do 20 czerwca. W tym czasie trzeba codziennie co najmniej 40 minut jeździć rowerem, hulajnogą. Każdy z uczestników otrzymuje specjalne naklejki. Jest to konkurs, zatem najwytrwalsi otrzymają nagrody. Finał 21 czerwca podczas imprezy Słupno Letnie Granie 2024.
Słupno to jest nasza gmina, jest tu dom i jest rodzina. Zawsze dobrze się czujemy, ciągle tutaj wracać chcemy. Słupno to jest nasza gmina, jest tu dom i jest rodzina. Zawsze dobrze się czujemy, ciągle tutaj wracać chcemy.